Cześć, tu Ania po godzinach. Dzisiaj sobie zainstalujemy na wersję Minecraft jeden kropka siedemnaście kropka jeden moda, który się nazywa Bamboo Everything i po prostu daje nam możliwość robienia z bambusa różnych innych rzeczy, poz-, jeszcze, y, więcej rzeczy niż tylko rusztowanie. Y, no i co trzeba zrobić? Trzeba pobrać trzy pliki z internetu. Zatem wchodzimy na taką stronę, do której link jest w opisie do filmu. To jest strona z pobieraniem Forge'a. Szukamy ostatniego, klikamy na ten szary przycisk, na ten przycisk Installer i stąd pobieramy plik. Przechodzimy na kolejną stronę, do której link jest w opisie do filmu. To jest strona z modem Just Enough Items, czyli w skrócie J E I. Te, ten mod jest nam potrzebny po to, żeby wiedzieć, jak co craftować. Zatem szukamy wersji Minecraft jeden siedemnaście jeden, klikamy na strzałkę w dół i stąd pobieramy plik. Po czym przechodzimy na kolejną stronę, do której link jest w opisie do filmu. To jest strona właśnie z modem Bamboo Everything. Zjeżdżamy sobie w dół, szukamy wersji Minecraft jeden siedemnaście jeden, klikamy na strzałkę w dół i stąd pobieramy plik. No i gdy już mamy pobrane te wszystkie pliki, to możemy instalować. I co robimy? Naciskamy jednocześnie na klawiaturze klawisz R jak robak oraz klawisz Windows, ten z okienkami w najniższym rzędzie klawiatury. Pojawia nam się takie okno Run, czyli uruchom. Tutaj wpisujemy procent appdata procent i klikamy OK. Po czym pojawia nam się folder roaming. W folderze roaming mamy folder kropka minecraft. Wchodzimy do folderu kropka minecraft. Mamy, szukamy folderu versions. Wchodzimy do folderu versions i szukamy, sprawdzamy, czy mamy folder jeden kropka siedemnaście kropka jeden. Jak tak, to OK, a jak nie, to musimy uruchomić Minecraft chociaż raz na wersji Minecraft jeden siedemnaście jeden. To wtedy właśnie tutaj się stworzy ten folder. No i jak już go mamy, to y, y, instalujemy Forge'a. Czyli co robimy? Dwa razy zwykłym lewym przyciskiem myszy klikamy na pobrany plik Forge'a. Chwileczkę czekamy, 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 czekamy i pojawia nam się takie okno. Tutaj nic nie zmieniamy, klikamy OK i czekamy, aż nam się pobiorą wszystkie biblioteki Forge'owe, aż nam się zainstaluje Forge i po-, pojawi się okno, że się zainstalował. Także wtedy się widzimy. Ok, wyskoczyło nam okno Complete, z sukcesem zainstalowany Forge. Klikamy OK i jak widzimy, w folderze Versions stworzył nam się nowy folder jeden kropka siedemnaście kropka jeden Forge. Zatem zamykamy to i uruch-, uruchamiamy launcher.
Gdy launcher się uruchomi, sprawdzamy, czy mamy tutaj wybrany profil z Forge'em. Jak tak, to OK, a jak nie, to klikamy strzałkę i stąd wybieramy profil z Forge'em. Po czym klikamy Play. Tutaj zaznaczamy, tutaj znowu klikamy Play i czekamy, aż się zainstaluje cały Forge. Tutaj się pojawi taki, post, takie, taki pasek postępu. O, w końcu. I czekamy, aż nam się to zainstaluje i yy, otworzy się strona startowa gry. No i mamy stronę startową gry. Jak widać, Forge jest zainstalowany. Gdy wejdziemy tutaj w zakładkę Mods, to też widać, że Forge jest zainstalowany. Zatem możemy kliknąć tutaj Done, czyli wychodzimy i wychodzimy z gry. I instalujemy pozostałe pliki, czyli znowu jednocześnie naciskamy na klawiaturze klawisz R jak robak oraz klawisz Windows, ten z okienkami w najniższym rzędzie klawiatury. Wyskakuje nam okienko Run, czyli uruchom. Sprawdzamy, czy mamy wpisany procent app data procent. Jak tak, to OK, jak nie, to wpisujemy. Klikamy OK. Pojawia się folder roaming. Wchodzimy do folderu kropka minecraft i szukamy folderu mods. Folder mods stworzył nam się przed chwileczką, gdy uruchomiliśmy Minecrafta z Forge'em. To tutaj właśnie w folderze kropka minecraft stworzył się folder mods. Wchodzimy do folderu mods i przerzucamy pozostałe pliki do folderu mods. Mamy je tutaj w folderze mods, jest zainstalowane, zamykamy i znowu uruchamiamy launcher. Gdy launcher się uruchomi, sprawdzamy, czy mamy wybrany profil z Forge'em. Jak tak, to OK, jak nie, to klikamy strzałkę i wybieramy profil z Forge'em, po czym klikamy znowu Play i znowu czekamy, aż się uruchomi strona startowa gry. No i mamy stronę startową gry, wchodzimy w zakładkę Mods i widać, że Bamboo Everything jest zainstalowany i Just Enough Items jest zainstalowane. Klikamy OK i tworzymy nowy świat. Wchodzimy w single player. Yy, tu sobie robimy peaceful, żeby nam nic nie przeszkadzało. Tutaj zezwalam na cheaty. Zawsze zezwalam, bo nigdy nie wiadomo, kiedy jakieś komendy się przydadzą. Yy, więcej opcji świata zezwalam na skrzynkę bonusową, bo czemuż by nie. OK. I yy, tworzymy świat i widzimy się, jak się stworzy. No i mamy światek. Piesełek gdzieś tu szczeka. O, jest piesełek nawet. I cóż, i cóż, klikamy E jak ekwipunek. I tutaj, jak widać, mamy moda jej. Idziemy na ostatnią stronę i tutaj mamy itemy z tego moda Bamboo Everything. Nie jest tego dużo, ale się przydadzą. Na przykład taka Bamboo Raft. W ten sposób się ją robi. Taka łódka po prostu z bambusa. Trapdoor z sześciu takich bamboo bundle, a bamboo bundle to jest dziewięć sztuk takich. O. Drzewo, pff, drzewo, drzwi, <laughs> drzwi nie drzewo z sześciu takich Płotek, yy, furtka, drabinka, czyli kraftuje się to tak jak, jak wszystko inne, yy, tyle tylko, że z takiego właśnie bamboo bundle, czyli yy, z, z, z dziewięciu bambusów. Także jest to przydatne. No i teraz sobie weźmiemy stąd, czyli musimy Escape, Options, Controls i tutaj mamy kontrolki dotyczące jej. To, żeby sobie wziąć itemy z jej, to musimy sobie włączyć cheat mode. Żeby włączyć cheat mode, to musimy też mieć zaznaczone na początku tworzenia świata właśnie zezwol- trzeba zezwolić na cheaty. Także tutaj sobie przypiszemy na przykład K, OK, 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 E jak ekwipunek. Tutaj teraz klikamy K, zmieniło się na czerwony, możemy pobierać, czyli weźmy sobie taką właśnie bamboo raft i idźmy nad rzekę. Ok, i tutaj kładziemy i mamy taką tratwę niewielkich rozmiarów, ale zawsze. I na nią wchodzimy prawym przyciskiem myszy i siedzimy na tratwie. O, mam, mam tą pelerynkę, bo się prze, zemigrowa-, z, zmigrowałam do y, Microsofta, więc mam pelerynkę. Ok, no i wychodzimy shiftem, czyli taką mamy łódeczkę, nie łódkową, tylko taką tratwę mamy. Ej, czy to można zbić? O, można. Ok, no i wszystkie inne rzeczy no, są takie właśnie jak y, płotek, drugi płotek. Płotek jest płotkowy, yy, furtka jest furtkowa, otwiera się i zamyka, drabinka jest drabinkowa, można sobie po niej wejść. Yy, no i, i schodek jest schodkowy, można sobie też po nim wejść i, i, i trapdoor jest trapdorowy. O, można sobie coś tam yy, upiększyć takim trapdorem. Wszystko? No, drzwi są no, oczywiście drzwiami. No, także jak widzicie, mod działa. Tu oczywiście się nie przeskoczy, przez to też trzeba wejść tutaj.
Mod działa, to ja kończę, a Wy proszę piszcie w komentarzach, jakie jeszcze chcecie poradniki. Proszę też, zachęcam Was do oglądania moich serii, serii z Minecrafta z modami Solo pięć oraz serii z Sims cztery Dynastia Piastów. No i jeszcze jeżeli chcecie poradniki na wcześniejsze wersje Minecrafta, to zapraszam do zaprzyjaźnionego kanału Craftstones'a. A teraz tymczasem trzymajcie się. Pa, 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 całusów sto dwa.